Siódma9. Rozmowa poranka.
Moim i Państwa gościem jest ksiądz Paweł Antosiak ze Stowarzyszenia Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Kilka dni temu stowarzyszenie zaprezentowało raport Wolność religijna na świecie. Ile krajów świata ten raport obejmuje?
Raport obejmuje, można powiedzieć, że wszystkie kraje na świecie, ponieważ 196 krajów. No i w tych 196 krajach okazuje się, że 61 krajów dotyczy łamanie czy dyskryminacja, łamanie prawa o wolności religijnej, prześladowania czy dyskryminacja ze względu na wiarę.
Czyli mówimy o ogromnej liczbie ludzi, milionach?
Niestety nie. Mówimy o jeszcze większej liczbie ludzi, ponieważ ta sytuacja łamania prawa do wolności religijnej dotyczy głównie Afryki i Azji, więc ta 1/3 krajów świata, to aż niemal 5 miliardów ludzi na świecie, jest dyskryminowana czy prześladowana ze względu na wyznawaną przez siebie wiarę. I tutaj trzeba zaznaczyć, że niestety najbardziej dyskryminowaną i prześladowaną religią jest właśnie chrześcijaństwo.
A jakie formy naruszeń wolności religijnej opisujecie w raporcie, bo one są różne w różnych częściach świata?
Oczywiście są to islamskie grupy terrorystyczne, są autorytarne rządy, są kraje, w których te wszystkie, można powiedzieć, elementy łączą się w jedno. Takim przykładem jest Nikaragua, gdzie dyktatura prezydenta Ortegi systemowo niszczy Kościół. Biskupi są oskarżani o zdradę stanu, deportowani, grabione i bezczeszczone są miejsca kultu. Wszystko to spowodowane jest krytyką Kościoła, że upomina się o prawa najbiedniejszych, a więc są kraje, w których można powiedzieć, że obecne są niemal wszystkie elementy, czy jakby wszystkie formy dyskryminacji, prześladowania, łamania wolności religijnej, a są też kraje, w których po prostu islamski terroryzm czy islamskie grupy terrorystyczne no, tak naprawdę całkowicie niszczą, łamią wolność religijną w danym kraju. No to chociażby Nigeria, która tutaj w ostatnim czasie, można powiedzieć, że przoduje w tej brutalności wobec wolności religijnej, bo tylko w ubiegłym roku w samej Nigerii zginęło przeszło 7600 osób, chrześcijan, zostało zamordowanych i to zazwyczaj w czasie modlitwy, w czasie niedzielnych zgromadzeń.
Prześladowań doświadczają też misjonarze i misjonarki?
Tak, oczywiście. No, oni są zawsze ze swoimi, oni są zawsze z tymi, do których są posłani i no niestety też obserwujemy z roku na rok wzrastającą liczbę zabójstw księży, zabójstw sióstr zakonnych, misjonarzy, porwań, które tak naprawdę no, do dzisiaj wiele nie wiadomo, co się stało z tymi porwanymi osobami. Najprawdopodobniej wiele z tych osób porwanych no, na dzień dzisiejszy już nie żyje, ale to pokazuje takie piękne posłanie czy piękną misję tych, którzy właśnie idą głosić Ewangelię o Chrystusie, że do końca pozostają z tymi, do których są posłani, no i bardzo często po prostu wraz z nimi giną.
Ci, którzy dokonują aktów przemocy, oni często pozostają bezkarni?
No niestety najczęściej pozostają bezkarni, ponieważ w tych krajach łamanie wolności religijnej, dyskryminacja czy prześladowania są pochwalane przez te grupy terrorystyczne, przez rządy, więc jak najbardziej 90 kilka procent, można powiedzieć, tych przypadków pozostaje bezkarna, a wręcz przeciwnie, każdy z takich przypadków bardzo często nakręca czy uruchamia następne przypadki.
Jest jeszcze jeden aspekt tych wydarzeń. Jeśli jakiś kraj uznaje się za ważny, to wtedy wycisza się mówienie o naruszeniach wolności religijnej?
No niestety tak to wygląda. Tutaj pani redaktor bardzo słusznie uderza, można powiedzieć, w taki punkt, który w wielu mediach czy w wielu organizacjach światowych, o których się przemilcza. Przykładem takim, jak tutaj podam przykład jednego kraju, a to jest dużo większa skala, no jest Demokratyczna Republika Konga, gdzie z kilkunastu do 120 wzrosła liczba grup terrorystycznych. Nic na ten temat nie ma w jakiejś takiej, można powiedzieć, światowej opinii publicznej. Nie ma żadnych reakcji organizacji międzynarodowych. Dlaczego? 70% światowych złóż kobaltu, a także innych metali rzadkich, znajduje się właśnie w Kongo. Grupy terrorystyczne tam wykorzystują niewolniczą pracę w nieludzkich warunkach, aby móc finansować swoją działalność. Świat milczy, no bo z tych minerałów oczywiście robione są baterie do telefonów, komputerów, aut elektrycznych. O ofiary upominają się tylko tak naprawdę ludzie Kościoła, biskupi katolicy, którzy w tym momencie, gdy upominają się o tych najsłabszych, tych, którzy zmuszani są do takiej niewolniczej pracy i często w tej pracy giną, no bardzo często właśnie następują ataki na kościoły, ataki na biskupów, na kapłanów, na misjonarzy, którzy tam pracują. Świat milczy. Dlaczego? No bo tak jak zaznaczam, 70% światowych złóż kobaltu, metali rzadkich, znajduje się właśnie w tym kraju i jest w rękach grup terrorystycznych.
Co wynika z tego raportu, który przygotowaliście? Czy możemy mówić o wzroście prześladowań z powodów religijnych?
Oczywiście tutaj jest właśnie taka smutna informacja, że w tych ostatnich latach obserwujemy niesamowity wzrost, pogarszającą się sytuację. No, w 47 krajach z tych 61 zanotowanych mówiących o łamaniu wolności religijnej, w 47 krajach sytuacja się pogorszyła.
Tylko w 9 krajach sytuacja się polepszyła, kilka krajów oczywiście sytuacja, można powiedzieć, że jest stabilnie zła. Ale 47 krajów to jest sytuacja uległa znacznemu pogorszeniu, więc dzisiaj, gdy się mówi o wolności, dzisiaj, gdy się mówi o wolności w bardzo różnych aspektach, szkoda, że zapomina się mówić o tej wolności, czy reagować, bronić tej wolności, można powiedzieć jednej z najbardziej podstawowych wolności człowieka, wolności do wyznawania swojej religii. Bo my nie mówimy tutaj tylko o chrześcijaństwie, które jest prześladowane w tym raporcie. My mówimy o wszystkich religiach w różnych miejscach, w jaki sposób są czy prześladowane, czy dyskryminowane, jak chociażby w Indiach chrześcijanie są na równi dyskryminowani i prześladowani z muzułmanami przez taki nacjonalistyczny, można powiedzieć, hinduizm. Więc o tym też mówimy, ale zaznaczamy, że najbardziej prześladowaną i dyskryminowaną religią jest jednak chrześcijaństwo. No i niestety bardzo rzadko w opinii publicznej, która tak bardzo dzisiaj walczy o różnego rodzaju wolności człowieka, zapomina się o tej jednej z najbardziej podstawowych.
Ale zwracacie też uwagę na to, co dzieje się na Zachodzie, czyli w najbardziej cywilizowanej części świata, czyli tak zwaną kulturę anulowania.
Oczywiście, no dzisiaj Europa, wiemy, że gdy atakowane są kościoły Europy, szczególnie zachodnie, gdy atakowani są kapłani, gdy atakowane są wartości chrześcijańskie, no to tak naprawdę spotyka się to z milczeniem, spotyka się to z jakąś aprobatą. To jest bardzo przykre, ponieważ no, to może doprowadzić do bardzo niebezpiecznych sytuacji. To już prowadzi do bardzo niebezpiecznych sytuacji. W jakimś maleńkim stopniu, naprawdę maleńkim stopniu, w porównaniu jeszcze z Europą Zachodnią, ale to też obserwujemy ciągły tego wzrost, zaczynamy dostrzegać takie sytuacje też w Polsce, jakąś milczącą zgodę, jakieś poparcie dla aktów wandalizmu, czy przemocy, czy jakiejś takiej, co jest dzisiaj bardzo popularne, można powiedzieć, mowy nienawiści wobec Kościoła czy wobec księży i to jest jakoś aprobowane, na to jest zgoda, a to tak naprawdę stopniowo, znamy to z innych krajów, na pewno może doprowadzić do wielu tragedii.
W wielu miejscach świata możemy mówić wciąż wprost o męczennikach za wiarę?
Tak, to ostatnio byłem przed świętami Wielkiej Nocy, byłem w Pakistanie z wyjazdem służbowym. Tam była taka bardzo urzekająca jest historia takiego młodego chłopaka, który kilka lat temu w ramach takiej straży, można powiedzieć, kościelnej, Stał przed bramą kościoła, bo tam kościoły są mocno ogrodzone, są pilnie strzeżone. Prócz opłaconych takich ludzi, którzy pilnują jakby wejścia do tych kościołów, jest jeszcze, można powiedzieć, taka straż chrześcijańska, która przed bramami kościołów zawsze czuwa, żeby nikt nie wtargnął, ponieważ do największej ilości ataków dochodzi właśnie w czasie niedzielnych zgromadzeń. W tym czasie w kościele było około 1000 osób. Ten młody człowiek był, można powiedzieć, takim typowym młodym człowiekiem, który najlepiej lubiał uczestniczyć w niedzielnej Eucharystii właśnie na zewnątrz. I czuł się też jakoś odpowiedzialny, ale to nie bardzo mu się podobało, można powiedzieć, stanie w środku kościoła i śpiewanie pobożnych pieśni. On miał tam, odkrył jakąś swoją misję. I gdy była taka sytuacja, że przyszedł zamachowiec i próbował wtargnąć, on go zablokował, tego zamachowca. Powiedział, że nie pozwoli zabić tych wszystkich ludzi. Zobaczył, że ten człowiek jest cały obłożony materiałami wybuchowymi i usłyszał groźbę. To za bramy świadkowie powtórzyli to tą kłótnię, można powiedzieć, ich. Usłyszał groźbę, że jeżeli ja nie wejdę, to ty tu zginiesz. No i tak rzeczywiście się stało. Ten młody chłopak, 21-letni, chwycił tego zamachowca i po prostu został zabity w tym momencie. Papież Franciszek ogłosił go sługą Bożym, męczennikiem za wiarę. Ale takich historii, jak historia tego chłopca, dzisiaj na świecie odnotowujemy, można powiedzieć, że niemal każdego dnia czy każdego tygodnia na całym świecie bardzo wiele. To nie są historie sprzed setek lat, to są historie, które dzieją się dzisiaj.
I my musimy o tych ludziach pamiętać. Polecam Państwu lekturę tego raportu, który może rzeczywiście przerażać wolność religijna na świecie. Ksiądz Paweł Antosiak ze Stowarzyszenia Pomoc Kościołowi w Potrzebie był gościem poranka Siódma9. Dziękuję bardzo księdzu za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Siódma9. Rozmowa poranka.